Akcja filmu rozpoczyna się na Filipinach, gdzie wszystkie główne miasta zostały opanowane przez bezmyślne i krwiożercze zombie. Naszemu bohaterowi, Francisowi Abelowi, udało się jakoś uciec z Manili i udać się do rodzinnej wioski wraz z żoną, Iris, i ich dwoma synami, Joshem i Lucasem. Wkrótce docierają do starego, pozornie pustego i opuszczonego domu. Francis chwyta kawałek metalowej rury i ostrożnie wchodzi do domu. Gdy powoli wchodzi do środka, słyszy słabe odgłosy z góry i zaczyna sprawdzać. Wkrótce wchodzi do pokoju i znajduje martwego mężczyznę leżącego na łóżku. W pobliżu ręki starca znajduje się pistolet, co wskazuje, że odebrał sobie życie. Francis zabiera pistolet i zegarek, po czym wychodzi na zewnątrz. Stojąc przy drzwiach, widzi starszą kobietę, która niedawno zmieniła się w zombie. Następnie okazuje się, że mężczyzna w pokoju to ojciec Francisa, a kobieta to jego matka. Matka zombie w końcu atakuje, zmuszając go do zastrzelenia jej. Po tym przerażającym powitaniu w domu, Francis zakopuje swoich rodziców na polu kukurydzy. Następnie rodzina Abelów zaszywa się na noc w domu. Jednak Francis nie może zasnąć i nie śpi, cały czas trzymając wartę. Rano sprawdza dopływ wody i po potwierdzeniu, że jest czysta, pozwala synom z niej korzystać. Ale Iris nie wydaje się być zadowolona, że utknęli w tym domu. Jakiś czas później Francis zabiera swojego najstarszego syna, Josha, aby sprawdził inny pobliski dom. Znajdują tam radio, latarkę i kilka kurczaków w klatce. Znajdują również martwe ciało właściciela, wciąż wiszące na dachu. Francis nakazuje Joshowi odzyskać klucze, które zwisają z paska ciała. Ale kiedy chłopak próbuje wyciągnąć klucze, martwe ciało spada na niego. Josh jest wyraźnie ranny w tym incydencie, jednak Francis w ogóle mu nie pomaga. Chce bowiem, by syn nauczył się samodzielnie radzić sobie w trudnych sytuacjach. Tego popołudnia Iris zabiera Francisa do piwnicy domu, aby mogli sprawdzić, czy nie ma tam żadnych zapasów i narzędzi. Okazuje się, że znęcający się nad Francisem ojciec regularnie zamykał go w piwnicy za karę. Mężczyzna najwyraźniej nie poradził sobie z tą traumą, ale udaje mu się dostać do pokoju i odkrywa generator, w którym skończyło się paliwo. Później tej nocy, podczas kolacji, Iris sugeruje, że powinni udać się na północ, zaledwie kilka mil od miejsca, w którym się znajdują, ponieważ nie czuje się tam bezpiecznie. Jednak Francis nalega, aby zostali, ponieważ jest bezpieczniej, gdy nikogo nie ma w pobliżu. Następnego ranka para rozmawia w pobliżu pola kukurydzy, które otacza dom. Okazuje się, że Josh nie jest synem Francisa, dlatego nie traktuje go tak dobrze jak Lucasa. Iris powtarza, że muszą udać się na północ, gdzie rząd polecił im się udać. Francis nie wydaje się zbyt zadowolony z tego pomysłu, ale ostatecznie zgadza się ze względu na bezpieczeństwo swojej rodziny. Wkrótce potem wyjeżdżają swoją furgonetką, a Francis prowadzi, podczas gdy Iris planuje trasę.
Wszystko wydaje się przebiegać normalnie, dopóki Josh nie otworzy buzi. Przypadkowo ujawnia, że Iris niedawno otrzymała telefon od brata Francisa, Diego. Ta wiadomość złości Francisa tak bardzo, że traci koncentrację i prawie rozbija się o blokadę na moście. Rodzina zdaje sobie sprawę, że furgonetka nie może jechać dalej, więc Francis sugeruje powrót do domu. Jednak Iris wysiada z furgonetki uzbrojona w nóż i próbuje przeciąć barykadę. Robi za dużo hałasu i wkrótce z tyłu pojawia się żołnierz, który niedawno zamienił się w zombie. Francis rzuca się jej na pomoc i strzela do zombie ze swojej broni. Ale kiedy pomaga jej wstać, za ich vanem pojawia się więcej zombie, a ich synowie zostają uwięzieni w środku. Wygląda na to, że dzieci czeka zagłada, ale rodzice stają na wysokości zadania. Francis odważnie strzela do zombie i odciąga je od furgonetki. Iris udaje się uratować swoich synów, podczas gdy jej mąż podnosi granat z martwego żołnierza i próbuje uciec przed zombie. Przeskakuje przez dachy samochodów i szybko oddala się od ścigających go zombie. Po bezpiecznym dotarciu za samochód rzuca granat, likwidując wszystkie zombie. Następnie Francis łączy się z rodziną i wracają do domu. 2 tygodnie później Francis zakrada się z powrotem na most, aby zabrać furgonetkę i zdaje sobie sprawę, że jest ona sprawna. Zamierza podjechać nim pod dom, gdy nagle zmienia zdanie. Z jakiegoś powodu nie chce, by jego rodzina opuszczała dom przodków. Później przyjeżdża z paliwem i okłamuje Iris, że van się zepsuł. Następnie wlewa paliwo do generatora i zaskakuje swoją rodzinę światłami, klimatyzacją i muzyką. Następnego ranka Francis idzie do klatki z kurczakami, aby zdobyć jajka na śniadanie. W środku odkrywa jednak psa, który nie tylko zlikwidował kurczaka, ale także ugryzł go w rękę. Iris później opatruje jego rany, ale sugeruje znalezienie szpitala, ponieważ nie mają żadnych leków na wściekliznę. Jednak Francis po raz kolejny odmawia opuszczenia bezpiecznego domu. Tymczasem Josh słyszy w radiu coś o pobliskim obozie. Nie jest jednak w stanie rozszyfrować całej wiadomości. Dzieciak przekazuje te informacje rodzicom podczas kolacji i wybucha gorąca dyskusja. Iris sugeruje, że powinni wyruszyć na poszukiwanie obozu. Jednak Francis nalega na pozostanie w domu, przypominając jej, co wielokrotnie napotkali na zewnątrz. Wczesnym rankiem Francis naprawia klatkę na kurczaki, gdy Josh podchodzi do niego i prosi o włączenie generatora. Francis stanowczo odmawia jego prośbie, co prowadzi do kłótni między nimi. Francis pyta Josha, czy może zlikwidować, aby uratować swoją rodzinę, tak jak zrobił to na moście. Kiedy dzieciak odważnie odpowiada, że może, Francis zabiera go na pobliskie pole, aby nauczyć go posługiwania się bronią. Jednak Iris słyszy strzały i zbliża się do pola, tylko po to, by zobaczyć, jak Francis dręczy Josha w taki sam sposób, w jaki jego ojciec dręczył go, gdy był młody. Ma zamiar skonfrontować się z mężem, gdy nagle na miejscu pojawia się kilka zombie, prawdopodobnie z powodu głośnego dźwięku wystrzałów. Rodzina wraca do domu, a zombie depczą im po piętach. Blokują drzwi i wbiegają na górę, ale hordzie zombie udaje się wepchnąć do środka przez drzwi i okna. Gdy wszystko wydaje się być skończone dla rodziny Abel, przed domem pojawia się jeep, który odstrasza zombie.
Rankiem Francis udaje się nad pobliską rzekę i odkrywa, że mężczyzna, który ich uratował, to jego brat, Diego. Z ich rozmowy wynika, że Josh jest w rzeczywistości synem Diego. Dwaj bracia rozmawiają o swojej przeszłości, podczas której Diego przeprasza za wszystko i ujawnia, że przyszedł im pomóc. Jednak Francis jest pełen ego i odrzuca wszelką pomoc. Wyciąga nawet broń i celuje nią w Diego. Ten ostatni nie chce dalszej konfrontacji z bratem i przygotowuje się do wyjazdu. Zanim jednak odjedzie, zostawia Francisowi mapę północnego obozu. Po odejściu Diego, Francis bierze mapę i przygotowuje się do jej spalenia, ale w ostatniej chwili zmienia zdanie. Wkrótce wraca do domu i kłamie, że Diego był już martwy, zanim tam dotarł. Następnie Francis zaczyna naprawiać dom i zabarykadować okna. Później, gdy Lucas się bawi, goni muchę, która ostatecznie prowadzi go do piwnicy. Następnie zauważa zombie ukrywającego się za oknem na zewnątrz domu. Iris również tam przybywa i zauważa, że zombie stają się coraz słabsze w miarę upływu dni. Zdaje sobie sprawę, że te stworzenia wkrótce wymrą z powodu braku pożywienia i obiecuje Lucasowi, że wszystko wróci do normy. Nie wiedzą jednak, że Francis nasłuchuje zza drzwi piwnicy. Tego popołudnia, podczas wędrówki po farmie, Francis znajduje zombie w podobnie osłabionym stanie i natychmiast go likwiduje. Następnie zaczyna wymyślać historię, mówiąc swojej rodzinie, że po farmie wciąż kręci się kilka zombie. Jest oczywiste, że chce powstrzymać swoją rodzinę przed wyjściem na zewnątrz. Później tej nocy, podczas jedzenia, Josh ujawnia, że widział mapę w posiadaniu Francisa. Zawiera wskazówki do obozu na północy, gdzie wszyscy mogą być bezpieczni. Słysząc to, Francis zaczyna zachowywać się niezwykle zaborczo i próbuje przekonać Iris, że powinni powiększyć swoją rodzinę na farmie. Sugeruje nawet, że powinni zaplanować kolejne dziecko. Ona jednak odpiera jego zarzuty, wskazując, że ich życie nie jest już normalne jak wcześniej. Iris przypomina mu, że powinien skupić się na tym, jak przetrwać, ponieważ ich zapasy żywności kurczą się z dnia na dzień. Sugeruje, że mogłaby wyruszyć i zebrać jedzenie z okolicy. Ta sugestia wystarcza, by rozpalić wściekłość Francisa, który zaczyna wyrzucać z siebie problemy małżeńskie, jakie miał z Iris. Ujawnia swoim synom, że Iris planowała ich opuścić tuż przed wybuchem epidemii zombie. Iris przyznaje się do tego, stwierdzając, że nie jest już zadowolona ze swojego życia. Następnie prosi go o przekazanie mapy dla dobra ich synów. Ale w odpowiedzi Francis wyjmuje mapę i natychmiast ją pali. Wczesnym rankiem następnego dnia Francis udaje się na farmę w poszukiwaniu jedzenia, ale znajduje tylko trzcinę cukrową. Zrywa jej trochę, gdy nagle słyszy strzały w oddali. Może to oznaczać tylko jedno, w pobliżu są ludzie i walczą z zombie. Tej nocy przynosi z piwnicy duży kawałek drewna, którym blokuje drzwi, a następnie zamyka je łańcuchem.
Iris i Josh stają się niespokojni z powodu jego coraz bardziej kontrolującego zachowania. John dotyka ich, gdy stwierdza, że Francis robi to samo, co robił mu jego własny ojciec. Rozwścieczony Francis uderza młodzieńca, ale zanim dochodzi do eskalacji, słyszą pukanie do drzwi. Wkrótce słyszą kogoś, kto identyfikuje się jako żołnierz, desperacko prosząc o wpuszczenie. Francis odmawia pomocy, ale Josh i tak usuwa drewno. Ranny żołnierz o imieniu Corcuera wpada do środka i błaga o pomoc medyczną. Iris, będąc pielęgniarką, natychmiast rzuca się na pomoc Corcuerze i pyta o jego obrażenia. Żołnierz ujawnia, że pochodzi z pobliskiego obozu. Najwyraźniej jego konwój był w drodze powrotnej z zaopatrzenia, kiedy zaatakowała ich grupa zombie. Wszyscy w jego grupie zginęli, pozostawiając go jako jedynego ocalałego, któremu udało się uciec. Został prawie osaczony przez zombie, ale pomógł mu mężczyzna i skierował go w stronę domu. Iris podejrzewa, że tym tajemniczym pomocnikiem musiał być Diego. Ostatecznie Francis zgadza się pomóc Corcuerze, ale nalega, by spędził noc w piwnicy. Kilka godzin później, gdy wszyscy już śpią, Josh mówi Iris, że wyruszy w poszukiwaniu Diego lub obozu. Przyznaje również, że wie o swoim prawdziwym pochodzeniu, ale mówi, że uważa Francisa za swojego prawdziwego ojca. Następnego ranka Francis znajduje Corcuerę jedzącego śniadanie z Lukasem, ale zauważa, że jego starszego syna nie ma z nimi. Pyta o to Iris, ale ta nie odpowiada. Rozwścieczony Francis rzuca się na poszukiwanie Josha, ale znajduje otwarte drzwi jego sypialni. Zdając sobie sprawę, że dziecko wymknęło mu się z rąk, Francis wpada w ślepą furię. Podnosi młotek, wraca do kuchni i uderza Corcuerę w głowę. Pozostali patrzą z przerażeniem, jak mózg żołnierza rozpryskuje się po całym stole. Następnie Francis podchodzi do Iris i brutalnym ciosem pozbawia ją przytomności. Kiedy się budzi, szybko odkrywa, że Francis uwięził ją, a także Lukasa w piwnicy. W międzyczasie Francis powoli zaczyna tracić zdrowy rozsądek i zaczyna obmyślać złowieszcze plany. Likwiduje psa, który zjadł jego kurczaka, gotuje jego mięso, a następnie udaje się do piwnicy, ubrany w mundur wojskowy Corcuery. Kiedy jego rodzina odmawia zjedzenia mięsa, Francis ze złością rozbija talerz o podłogę. Następnie wyjawia, że kiedy był młody, jego ojciec karał go, jeśli nie skończył jedzenia. Jakiś czas później Iris i jej młodszy syn opracowują plan ucieczki z tego opuszczonego domu. W następnej scenie Francis nagle budzi się z drzemki na krzyki Lukasa. Szybko pędzi do piwnicy, ale gdy tylko wchodzi, Iris uderza go meblem. Upada na podłogę, tymczasowo znokautowany, podczas gdy Iris chwyta od niego klucze. Matka i syn w końcu uciekają z piwnicy. Wkrótce potem Francis odzyskuje zmysły i próbuje biec za nimi. Ale zdaje sobie sprawę, że jest w piwnicy sam i zaczyna widzieć retrospekcję swojego ojca, który wrzucił go tutaj za karę. W międzyczasie Iris chwyta kilka przedmiotów, w tym ostrze, i wybiega na zewnątrz z Lukasem. Już mają opuścić dom, gdy nagle atakuje ich zombie Diego. To skłania duet do ucieczki z powrotem do domu, ale Diego chwyta Iris za nogę.
Kiedy chłopak próbuje pomóc, Diego atakuje go. W tym niepewnym momencie Francis wyskakuje z piwnicy, aby uratować swoją rodzinę. Udaje mu się zlikwidować zombie, ale nie przed ugryzieniem Lukasa w rękę. Teraz mają tylko dwie opcje, albo amputować rękę chłopca, albo patrzeć, jak przekształca się w zombie. Rozemocjonowana Iris wybiera pierwszą opcję i zaczyna przygotowywać się do wstrząsającego procesu. Na szczęście Francis przemawia jej do rozsądku i mówi, że muszą znaleźć inny sposób. Mówi jej, że muszą zabrać dziecko do najbliższego centrum medycznego. W tym celu Francis pędzi na most, gdzie kilka dni temu zostawił ich furgonetkę. Niestety, na moście sprawy przybierają fatalny obrót. Josh przechadza się tam z bronią, którą podniósł z ciał jednego z żołnierzy zombie. Wkrótce zjawia się tam również Francis, który natychmiast lokalizuje swoją furgonetkę. Jednak ponieważ ma na sobie mundur wojskowy pokryty krwią, wygląda jak zombie. Gdy zbliża się Francis, Josh przypadkowo pociąga za spust ze strachu i trafia ojca. Kiedy w końcu zdaje sobie sprawę z tego, co zrobił, rzuca się, by prosić o przebaczenie. Josh wyznaje, że zawsze uważał Francisa za swojego prawdziwego ojca. Ten w odpowiedzi wyciąga rękę i mówi, że zawsze uważał Josha za swojego syna. Zanim Francis poddaje się obrażeniom, jest w stanie poinstruować Josha, aby wziął furgonetkę i uratował pozostałych. Film dobiega końca, gdy Iris zauważa młodego Francisa przybywającego do domu z furgonetką. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.